Lubię mieć wroga, uu, ja lubię, lubię wroga. Lubię mieć wroga, uu, ja lubię, lubię wroga.
Siedzę sam, myślę, co zrobić mam. I nagle czuję, że ktoś chce zniweczyć mój plan. Ten tajemniczy wróg, on myśli o mnie jak zwykle źle.
Lubię mieć wroga, uu, ja lubię, lubię wroga.
Nie jestem sam, nareszcie cię wrogu mam.
Lubię mieć wroga, uu, ja lubię, lubię wroga. Lubię mieć wroga, uu, ja lubię, lubię wroga.
Ja tępię go, on tępi mnie, dzięki temu nam obu żyć się chce. Elegant z niego bez dwóch zdań, poluje na mnie, wroga mam. Jak dobrze, że wroga mam.
Lubię mieć wroga, uu, ja lubię, lubię wroga. Lubię mieć wroga,
Uu, ja lubię, lubię wroga. Zapomniałem, jak to tam dalej idzie.